Złoto versus srebro. Które jest lepszą inwestycją? Wstęp. Od tysięcy lat ludzie uciekają do metali szlachetnych, kiedy świat zaczyna się chwiać. Wojny, inflacja, kryzysy finansowe, dodruk pieniądza. W takich momentach zawsze wraca to samo pytanie. Złoto czy srebro? Które lepiej chroni kapitał? Które ma większy potencjał wzrostu? A które jest bezpieczniejszym wyborem dla zwykłego inwestora? Dzisiaj porównamy oba metale bez mitów i bez marketingu. Pierwszy. Złoto. Król stabilności. Złoto od wieków pełni jedną podstawową funkcję – magazynu wartości. Nie rdzewieje, nie znika, nie da się go dodrukować. Dlaczego inwestorzy kochają złoto? Banki centralne na całym świecie trzymają złoto w rezerwach. Jest uznawane globalnie. W każdym kraju w kryzysach zwykle traci mniej niż akcje czy kryptowaluty. Działa jak polisa ubezpieczeniowa na system finansowy. Złoto nie daje spektakularnych wzrostów, ale za to chroni siłę nabywczą, stabilizuje portfel, jest pierwszym wyborem w czasach strachu. To metal dla ludzi, którzy wolą spać spokojnie niż liczyć na szybki strzał. Drugie. Srebro. Metal niedoceniony. Srebro to zupełnie inna bestia. Owszem, też jest metalem szlachetnym, ale ma ogromne zastosowanie przemysłowe. Gdzie używa się srebra? Elektronika, panele fotowoltaiczne, samochody elektryczne, medycyna, przemysł wojskowy. I teraz najważniejsze. Większość srebra jest zużywana i nie wraca na rynek. To oznacza realny problem podaży. Dlaczego srebro jest bardziej zmienne? Mniejszy rynek niż złoto. Łatwiej nim manipulować. Cenowo. Reaguje gwałtowniej na kryzysy i hossy. Ale właśnie dlatego. W hossach potrafi rosnąć szybciej niż złoto. Historycznie bywało mocno niedowartościowane. Przy powrocie zainteresowania potrafi wystrzelić. Srebro to metal dla cierpliwych, ale i dla tych, którzy akceptują większe wahania. trzy. Złoto versus srebro. Kluczowe różnice. Stabilność. Złoto wysoka. Srebro niska do średniej. Potencjał wzrostu. Złoto umiarkowany. Srebro wysoki, ale ryzykowny. Wejście kapitałowe. Złoto drogie wejście. Srebro tańsze, bardziej dostępne. Psychologia rynku. Złoto kupują banki centralne. Srebro kupują inwestorzy detaliczni i przemysł. cztery. A co w kryzysie? Historycznie. Złoto lepiej chroni. Srebro lepiej zarabia, ale nie zawsze od razu. W krótkim terminie srebro może spaść mocniej niż złoto, ale w długim terminie potrafi nadrobić to z nawiązką. Piąty. Czy trzeba wybierać? I tu jest haczyk. Najwięksi gracze nie wybierają jednego. Budują proporcje. Przykładowo, złoto jako fundament bezpieczeństwa, srebro jako część wzrostowa. To nie jest wyścig, które lepsze, tylko pytanie, jaki masz cel i horyzont czasowy. Zakończenie. Złoto to spokój, srebro to emocje. Jedno chroni majątek, drugie daje szansę na większy zysk. I dopiero razem pokazują swoją prawdziwą siłę.
Na koniec pytanie do Ciebie. Gdybyś miał wybrać tylko jeden metal na kolejne pięć lat, złoto czy srebro? Napisz w komentarzu i daj znać, czy chcesz osobny film tylko o jednym z nich.